Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z tak zwaną kolorową kolekcją Marvela, czyli czterema komiksami właśnie z tego wydawnictwa amerykańskiego, które w Polsce ukazały się nakładem wydawcy Mucha Comics. Dlaczego kolorowa seria? No, pytanie chyba jest dosyć oczywiste. Mamy tutaj pierwszy w tym cyklu, a Spider-Man Niebieski, następnie Daredevil Żółty, kolejno Hulk Szary i ostatni Kapitan Ameryka Biały. Całość prezentuje się następująco. Objętość tych komiksów jest do siebie zbliżona. To jest chyba coś około stu sześćdziesięciu stron każdy. Każdy z nich został bardzo dobrze wzbogacony o pewną ilość dodatków. Jeśli chodzi o ceny, to musicie sobie sprawdzić aktualnie w internecie. Tutaj mamy okładkowo sześćdziesiąt pięć złotych, natomiast to są wydania z roku dwa tysiące piętnastego i siedemnastego. Daredevil ma nawet cenę pięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast mogę Wam powiedzieć na pewno, że ten Spider-Man niebieski jest już niedostępny. Nowe wydanie, czy też dodruk tego komiksu ma zmienioną okładkę i zapewne jest też znacznie droższy. Jak to zostało wydane, zerknijmy sobie do środka. Otóż mamy tutaj wstęp, a John Romita odpowiada za ten wstęp i zaczyna się pierwszy rozdział. I to, co rzuca się oczywiście na pierwszy rzut oka w oczy, no to są niesamowite ilustracje Tima Sale'a. Ale ilustracje ilustracjami, tutaj należy zwrócić jeszcze uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. W każdym tym komiksie mamy innych, ilustra- innych kolorystów. Tutaj jest to Steve Busellato. Nie wiem, czy tak się wypowiada to nazwisko, ale zaryzykuję. Więc tutaj kolor kładzie taki artysta. W pozostałych tytułach będą to również inne osoby. No i dostajemy tutaj swego rodzaju klasyczną genezę poszczególnych tych postaci, zarówno Spidermana, Daredevila i tak dalej. Dostajemy taką klasyczną genezę tych postaci, ale oprócz tego te komiksy są czymś w rodzaju takiego listu miłosnego. Są wspomnieniem e, pewnych postaci, które dla tych bohaterów może nie w bardzo oczywisty sposób, może nie zawsze w bardzo oczywisty sposób, ale jednak miały bardzo istotne znaczenie dla e, ich losów. I Konstrukcję mamy tutaj następującą. Nasz bohater, w tym wypadku Spider-Man czy Peter Parker, jest jednocześnie narratorem. Te niebieskie dymki to jest taki głos teraźniejszości, którym nasz bohater opowiada czy wraca do pewnych zdarzeń z przeszłości. I to, co obserwujemy w komiksie, to jest retrospekcja do czasów, czy względem czasów, w których właśnie odbywa się narracja. To jest powrót myślami do właśnie różnych zdarzeń, które są istotne dla tego naszego bohatera. Istotne z punktu widzenia takiego listu miłosnego, takiego love lettera, czyli ta postać, która w jakiś sposób odcisnęła swoje piętno na emocjach, wrażliwości, przeszłości, doświadczeniach i wspomnieniach tej postaci, jest tutaj niejako doceniana, jest wyciągnięta na pewnego rodzaju piedestał i jej poświęcona jest ta historia. Ale nie tylko. No bo w przypadku Spidermana mówimy tutaj o postaci studenta, czy no, załóżmy, że Peter Parker jest studentem, tak? A, który ma swoich znajomych, pierwszą pracę, pierwszy zakup taki istotny, bo on kupuje sobie tutaj swój pierwszy pojazd. Są przedstawieni różni jego antagoniści i tak dalej, i tak dalej. Są różne ważne czy istotne z perspektywy tego bohatera rzeczy opowiedziane w całej tej historii. No i oczywiście bardzo interesujące rysunki, sposób kadrowania, przedstawienia całej tej historii naprawdę a, wychodzi poza pewien standard, a już na pewno wyróżnia się na tle tego, co dzisiaj otrzymujemy we współcześnie powstających e, historiach superbohaterskich. Także e, jest to komiks e, właśnie tego typu, gdzie nasz Spider-Man wraca myślami do czasów e, sprzed lat i swojej troszkę takiej jakby utraconej miłości, chyba tak należałoby powiedzieć. E, bardzo ważne jest to, że na końcu znajdują się dodatki w postaci e, okładek, ale również wywiadu z autorami, od, z których to wywiadów dowiadujemy się, e, jak te historie powstawały, jakie były koncepty na przedstawienie poszczególnych postaci i tak dalej, i tak dalej. E, idąc dalej jest ten wspomniany Daredevil. Daredevil, jak wiecie, raczej występuje w czerwieni, czasami występuje w czerni, ale w tym wypadku występuje w żółci. No i Daredevil, podobnie jak Peter Parker we wcześniejszym komiksie, również ma tutaj bardzo silną relację damsko-męską, w której jeszcze oprócz tego właśnie love lettera, tych wspominek swojej ukochanej, pojawiają się inne bardzo ważne dla niego postaci i zdarzenia, między innymi ojciec, który w pewien sposób ukształtował jego system wartości. No, utrata tego ojca, trochę podobnie jak w przypadku Petera Parkera, utrata wujka Bena, która tutaj odegrała też bardzo istotną rolę w ukształtowaniu tego bohatera. Pierwszy biznes, czy też otwarcie kancelarii prawnej i jego przyjaciel, który razem z nim ją prowadzi. Pewne elementy, które zaczynają stawać pomiędzy nimi. No, mówię tak bardzo oględnie, aby wam tutaj nie zdradzić różnych istotnych wątków, no bo to będziecie chcieli odkrywać na pewno samemu. Warto sobie tutaj zerknąć. Tak jak wspomniałem, znowu mamy inną osobę odpowiedzialną za kolor i ten kolor wygląda w tym komiksie no, zdecydowanie inaczej, ale sposób kadrowania, a już szczególnie tego typu ilustracje wyglądają po prostu niesamowicie. I te różne ciekawe, znowu antagonistyczne postacie, ale nie tylko, które się tutaj pojawiają. Bardzo, bardzo dobry komiks. Moim zdaniem jeden z najlepszych z całej tej serii, ale ja osobiście postawiłbym go na drugiej pozycji. Mogę wam podpowiedzieć, że Spidermana postawiłbym na trzeciej, ale na pierwszej pozycji moim zdaniem należy umieścić Hulka Szarego. To jest komiks, który również e, odnosi się do pewnej a, miłosnej czy też sercowej sprawy. Co oni tutaj ten, ta ostrość szaleje, wariuje, co się jej się stało, jak skacze niczym Hulk. E, tak, Hulk zanim stał się zielonym, był e, szarym Hulkiem. Znowu tutaj dostajemy wstęp od Marii Severin. E, bardzo ciekawa historia i nawiązanie do Bulka, e, takiej mm, alternatywnej wersji Hulka, ale na wesoło. E, no i nasza historia. Znowu geneza bohatera, e, tak jak to miało miejsce w dwóch poprzednich tytułach. Poznajemy tutaj e, Bruce'a Bannera, to jak on się przemienił, e, dlaczego się przemienił i tak dalej, i tak dalej. No i przechodzimy sobie do e, zgłębiania dramatu tej postaci, dramatu postaci zarówno Hulka, jak i Bruce'a Bannera, takich wewnętrznych rozterek, które są a, obok tego głównego trzonu tej historii, takiego kręgosłupa, jak e, ostatnio rozmawiałem z kolegą i mówię, słuchaj, jest tu e, trzon tej historii, którym a, właśnie jest ten love letter, ta historia miłosna, e, nawiązanie głównie do kobiet, chociaż nie tylko, ponieważ w Kapitanie Ameryce tam mamy nawiązanie troszkę inne, ale do tego zaraz jeszcze sobie przejdziemy. Natomiast to jest trzon, ale obudowane jest to szeregiem innych wątków. I tak jak w Daredevilu mieliśmy ojca, w Spider-Manie mieliśmy motyw przyjaźni do Harry'ego, tak tutaj mamy element związany z swego rodzaju tożsamością, wartością i dramatem, jaki spotyka naszego olbrzyma. To, co jest moim zdaniem najfajniejsze, to, co w pewien niesamowity sposób wybrzmiewa właśnie w komiksie o Hulku, to jest to, że ta postać, zobaczcie, ona się nie mieści w kadrach. Jeden z najgenialniejszych, czy jedna z najgenialniejszych rozkładówek to jest ta tutaj. Widzimy tak naprawdę gdzieś tam z profilu jakby tego budynku, który, do którego z jednej strony Hulk puka do drzwi, stoi przed tymi drzwiami, a wewnątrz stoi Betty. I widzimy profil tego ujęcia, kiedy on tam zagląda w Judasza, ona podchodzi zobaczyć, kto stoi za drzwiami. Niesamowita scena. To, w jaki sposób Tim Sale rysuje tutaj Hulka, tego ogromnego olbrzyma, a jednocześnie takiego nieporadnego, takiego troszeczkę wielkiego brzdąca, który nie panuje nad swoją siłą, czego wyrazem jest spotkanie z króliczkiem, ale tego wam bardziej zdradzać nie będę. To jest rzecz niesłychana i niesamowita, ale no właśnie, zobaczcie na te plansze. One są monumentalne, ponieważ monumentalny jest nasz bohater, to to doskonale współgra z wydźwiękiem, jaki całościowo daje nam ten komiks. To jest po prostu arcydzieło, jeśli chodzi o sztukę graficzną, o wykorzystanie motywu olbrzyma i e, przestrzeni na planszach, na kadrach e, w tym komiksie. Moim zdaniem Hulk w swojej złożoności wątków, jakie są tutaj poruszone, z jednej strony dramatu bohatera, z drugiej strony pewnej miłości, tajemnicy, jeszcze kilka innych rzeczy, które można tutaj znaleźć. W ogóle pojawia się tutaj pewna postać, ja bym nie chciał wam tego zdradzać, więc ukryję to, ale bohater, a w zasadzie taki trochę antagonista, który się tutaj pojawia, którego właśnie nie chcę wam tutaj zdradzić, to było dla mnie ogromne zaskoczenie. Zresztą tak jak w przypadku Daredevila, tam mogliście zobaczyć, była między innymi Fantastyczna Czwórka. Tutaj też jest wpleciona postać z uniwersum Marvela, której nie spodziewaliśmy się tutaj zobaczyć.
I to, co jest najciekawsze, to znowu na końcu tego komiksu znajduje się wywiad, rozmowa z autorami, szereg różnych dodatków. Świetna, genialna rzecz. Była tu też taka ilustracja, o, to jest na przykład bardzo zabawne, kiedy Hulk siedzi, naprzeciwko niego siedzi zapłakana Betty i jemu po plecach non-stop cieknie woda gdzieś tutaj ze skały i wpływa mu do spodni. A szalenie ciekawa rzecz, a jednocześnie zobaczcie na ten kadr. Kadr, który ukazuje go w taki bardzo ciekawy sposób. To nie jest postać, która nas wygląda na pierwszy rzut oka jak jakiś przerażający potwór. Bardziej jako zakłopotana i zagubiona istota, aniżeli właśnie ten przepotężny olbrzym. Ale był tu taki kadr, który chciałem wam pokazać i nie wiem, czy go teraz znajdę. Wydaje mi się, że będę miał z tym jednak mimo wszystko problem. W tym komiksie, o, tutaj jest jeden również z takich kadrów. Zobaczcie na to, kiedy z tego ogniska bije blask. Widzimy tylko i wyłącznie zmarszczone czoło, oczy, te przepotężne rzęsy. W niektórych scenach widać też ogromne takie krzaczaste brwi, które Hulk posiada. To jest moim zdaniem najlepszy komiks z całej tej serii. Ale oprócz tego mamy jeszcze Kapitana Amerykę Białego i tutaj znowu e, mm, nasz kapitan jest e, w wojsku, e, zaczyna swoje, czy mm, poznajemy jego początkowe losy, a kiedy współpracuje z Buckim. Jeden z nich e, super mm, żołnierz obdarzony e, fantastyczną mocą, e, posiadający ten e, piękny strój, tarczę kapitana, która jest symbolem e, chyba wszystkich e, takich amerykańskich cech, e, tak bardzo patriotycznych, ale e, znanych z różnych e, popkulturowych wątków. E, to tutaj e, wszystko to dostajemy. No i to jest relacja właśnie e, Kapitana Ameryki a, i tego Bucky'ego. Tutaj nie mamy mm, nawiązania do a, relacji damsko-męskiej, chociaż one też się przewijają i one znowu są takim elementem, który nam bardziej mm, ukazuje tę postać z różnych perspektyw, ale przede wszystkim mamy tutaj relację przyjaźni, takiej, no ktoś mógłby złośliwie zażartować, że to jest wątek homoseksualny. Ja bym tak nie powiedział, a jest to po prostu głęboka przyjaźń, oddanie, partnerstwo, którym oni się cechowali. Rzecz dzisiaj myślę bardzo często niespotykana. Po prostu pewne wartości zostały w jakiś sposób zatracone, zatarte i dzisiaj już tak wielu rzeczy nie postrzegamy. I znowu zobaczcie, że ten komiks ze swoją kolorystyką. Tutaj za kolory znowu odpowiada ktoś inny. Szukam, gdzie ta informacja się znajduje i jej tutaj tak na szybko nie widzę. O, tutaj jest Dave Stewart. Także, jak wspomniałem, każdy komiks koloruje ktoś inny. No i mm, też pod tym kolorem sporo e, ginie. Sporo ginie i to moim zdaniem mocno wpływa na efekt finalny, ale też to, jak są rozłożone kadry na planszach, to, jak są przygotowane tutaj okładki dla poszczególnych zeszytów tych komiksów. Wiele rzeczy na swój sposób decyduje o pewnym indywidualizmie poszczególnych komiksów tej serii, ale jednocześnie mają one te swoje elementy wspólne. No i e, nie pamiętam, czy tutaj na końcu też jest wywiad. Są na pewno dodatki. Tak, wywiad również tutaj się znajduje. To jest ostatni zeszyt, ostatni komiks, który kończy tę serię. Moim zdaniem ten Kapitan Ameryka jest najsłabszy, co nie znaczy, że jest zły. Natomiast najlepsze dwa komiksy, na pierwszym miejscu to jest Hulk Szary, na drugim Daredevil Żółty, później Spider-Man i Kapitan Ameryka na końcu. Jeśli nie czytaliście tych komiksów i chcecie po nie sięgnąć razem, to możecie, to da wam taki pełniejszy obraz całej tej serii, całej tej kolekcji, kolorowej kolekcji Marvela. Jeśli natomiast nie chcecie kupować ich wszystkich albo po prostu nie interesują was ci bohaterowie, kupcie koniecznie Hulka Szarego. Znowu, to może być tak, że ten komiks nie do końca przypadnie wam do gustu, tak jak przypadł mi i możecie uznać, że któraś z innych tych postaci jest ciekawsza dla was, ale jeśli zgadzacie się z tym, co powiedziałem i uważacie podobnie, to ten wybór powinien być dla was najlepszy. A Daredevil jest takim trochę czymś pomiędzy Spider-Manem a Hulkiem. Wszystkie te komiksy zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie, natomiast Hulk Szary oceniam w kategorii takiej oceny w skali od jeden do dziesięciu na dziewięć na dziesięć. To jest mega dobra rzecz. Przede wszystkim on bardzo plusuje sobie tutaj ilustracjami, wykorzystaniem przestrzeni, nawiązaniem do monumentalności, do tej zwalistości postaci, jaką jest Hulk, a jednocześnie pokazuje tego bohatera jako takie trochę wielkie dziecko i też postać właśnie bardzo dramatyczną. Natomiast w drugiej kolejności ten Daredevil, on też jest wyjątkowy. Ja o nim powiedziałem w sumie troszkę najmniej, ale jeśli chodzi o Daredevila, to jeśli dobrze pamiętam, o nim w swoim materiale też mówi Archie-san z kanału Komiksowe Dojo. Tam was odsyłam. Zapraszam was też na Discord, komiksowy Discord. Tam możecie porozmawiać o komiksach, spotkać innych pasjonatów, ludzi, który, którzy mają po prostu to samo wspólne hobby.
I ode mnie to wszystko w tym materiale. Zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, czy mieliście okazję czytać tę serię, może któryś z pojedynczych tytułów, co Wam się najbardziej podobało. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!